Gdyby nie one, to świat wisiałby na włosku. Dzień Kobiet jest świętowany przez przedstawicielki płci pięknej w całej Polsce, dlatego przyszedł czas na sondę. Jak chce pani spędzić Dzień Kobiet?
Akurat w tym roku to spędzam z moją mamą i siostrą. Idziemy do swoich znajomych, do takiej kawiarni, gdzie będziemy wylepiać z gliny kubki, a potem pewnie jakaś imprezka mała w domu.
Najprawdopodobniej jedząc coś dobrego.
A co?
Pewnie jakąś pizzunię, nie wiem, może zobaczymy, co będzie,
O, to może męża namówi do jakiejś knajpki, chociaż takiej kawiarenki, może tam jakąś na jaką dobrą kawkę, tak sobie posiedzieć, bo teraz już nie mamy takich obowiązków, aż możemy sobie na to pozwolić.
Planuję iść z moim chłopakiem do kina, ponieważ mnie zaprosił na komedię romantyczną.
Co pan wie o kobietach?
A bardzo dużo, ponieważ od 37 lat jestem w szczęśliwym małżeństwie z moją żoną Aldoną. No i o kobietach coś. Skoro z nią żyję tyle lat, to wiem, wydaje mi się, że dosyć dużo.
Nie wiem nic o kobietach, czytałem dwie książki po 800 stron i nic się nie dowiedziałem, także o kobietach trudno coś powiedzieć.
Co wiesz o kobietach?
No, o kobietach niestety za wiele nie wiem, bo to twór jeszcze dla mnie niepoznany, no ale ciągle się człowiek uczy i mam nadzieję, że moja wiedza się będzie z czasem powiększać.
Co chciałaby pani otrzymać na Dzień Kobiet?
Otrzymać to na pewno jakieś kwiatki, fajna kolacja.
No symbolicznego kwiatuszka byłoby okej.
Jak pani wspomina najlepszy Dzień Kobiet w pani życiu?
Trudno mi powiedzieć, ale jak pracowałam w szkole, to było bardzo miło, bo dzieci pamiętały o Dniu Kobiet. Nauczyciele, jak to się mężczyźni czy dyrektorzy, zawsze się wychodziło ze szkoły z kwiatami i to było miłe. A jeszcze na początku zupełnie, to się, pamiętam, dawali goździki, jak to były każda za goździk, a później były rajstopy i coś takiego, no bo to były te czasy, nie?
Czy uważa pani, że to jest ważny dzień?
Myślę, że tak. Fajnie mieć taki jeden dzień, gdzie wszystkie kobiety mogą być doceniane i fajnie, że możemy tak świętować.
No bo to jest taki dzień, pomimo tego, że kobiety powinno się doceniać codziennie, to tak naprawdę to jest taki wyróżniony dzień, gdzie każdy, powiedzmy, nie wiem, można się przejść po ulicy i zobaczyć po prostu, jak inni mężczyźni albo chłopacy po prostu dbają o te kobiety.
No jednak, no żeby ten nasz dzień był taki troszkę uszanowany, taki symboliczny, żeby jednak coś było w nim troszeczkę więcej niż na co dzień, no aczkolwiek trzeba cały rok szanować kobiety niż tylko w ten jeden dzień.
Tak, ważne.
Dlaczego?
Bo jesteśmy kobietami, czujemy się wtedy takie wyróżnione, że tylko my liczymy na to, że jak wróci ten mężczyzna do domu, to przyjdzie z tym kwiatem.
Co pan życzy kobietom na Dzień Kobiet?
No, wszystkiego najlepszego, żeby się spełniały ich marzenia i żeby wszyscy mężczyźni traktowali je jak najlepiej.
Co życzę kobietom? Przede wszystkim, żeby w życiu były szczęśliwe. Żeby znalazły swoje miejsce w życiu, żeby były szczęśliwe i żeby spełniały swoje marzenia.
Wszystkiego dobrego, dużo miłości, uśmiechu, zdrowia i czego sobie zapragną.
Jak mogliśmy usłyszeć, mężczyźni kochają kobiety za wiele rzeczy. Na koniec od całej redakcji TVML życzymy kobietom wszystkiego, co najlepsze.